Korzystanie z pomocy wiersza poleceń. System iOS wyposażony jest w szereg wygodnych funkcji ułatwiających wpisywanie poleceń przy konfigurowaniu routera. Przejdźmy na konsolę routera i spróbujmy skonfigurować aktualną datę oraz godzinę. Jak się domyślamy, konfiguracja daty i godziny może mieć istotne znaczenie dla działania routera. W związku z tym polecenie to może być skonfigurowane w trybie uprzywilejowanym. W związku z tym wypisujemy polecenie enable i system iOS przenosi nas do trybu uprzywilejowanego. Mogę domyślić się, że polecenie, które umożliwia skonfigurowanie daty i czasu routera, będzie zaczynać się od sekwencji CL. Więc napiszmy CL oraz znak zapytania i faktycznie nie pomyliliśmy się. System wyprowadził nam dwa polecenia, które zaczynają się taką sekwencją. Jest to polecenie clear oraz polecenie clock. Oczywiście polecenie clear nie będzie pomocne dla nas, natomiast polecenie clock jak najbardziej. W związku z tym uzupełniam swoje polecenie o brakujące literki i stawiam znak zapytania. Tutaj system iOS po raz kolejny posłużył się pomocą kontekstową wiersza poleceń i podpowiedział mi, że aby ustawić datę i godzinę, należy do polecenia clock jeszcze użyć parametru set. W związku z tym piszę parametr set i klikam Enter. No niestety polecenie nie zostało zaakceptowane. System pomocy kontekstowej wyświetlił, że polecenie jest niekompletne. W związku z tym po raz kolejny wydaję polecenie podpowiedzi poprzez napisanie clockset i znaku zapytania. System iOS podpowiedział, że by ustawić bieżący czas, należy go podać w takim oto formacie: godzina, minuta, sekundy. W związku z tym wpisuję godzina 18 minut 17 i powiedzmy 27 sekund i Enter. No niestety po raz kolejny system iOS nie zaakceptował mojego polecenia, gdyż stwierdził, że polecenie w dalszym ciągu nie jest kompletne. W związku z tym po raz kolejny pytam się, o jakie dodatkowe elementy moje polecenie ma zostać uzupełnione. W związku z tym wpisuję znak zapytania i system iOS podpowiada, że należy jeszcze ustawić dzień miesiąca oraz miesiąc roku. W związku z tym wpisuję dzień miesiąca, czyli 15 oraz miesiąc roku, czyli 9 jako wrzesień i Enter. No niestety system ponownie zgłasza komunikat o niewłaściwym parametrze. Mało tego, podpowiada dodatkowo, który parametr najbardziej mu się nie podoba. Chodzi oczywiście o dziewiątkę. No i możemy się domyślić, że miesiąc należy napisać nie za pomocą cyfry, tylko słownie. W związku z tym uzupełniam swoje polecenie o słowną nazwę miesiąca, czyli September. Enter. No niestety system pomocy kontekstowej po raz kolejny wypisał informację o niepełnym poleceniu. W związku z tym po raz kolejny pytam się, o jaki parametr, o jaki argument jeszcze moje polecenie jest nie jest uzupełnione. Podaję znak zapytania i system iOS podpowiada mi, że jeszcze należy podać rok. W związku z tym wpisuję 2012 i akceptuję komendę za pomocą przycisku Enter. No i widzimy, że system dopiero teraz moje polecenie ustawienia daty i godziny zaakceptował.